Witam serdecznie. <clears throat> Prezentujemy nowego mistrza świata Magnusa Carlsena. Proszę bardzo. Jego przeciwnikiem jest Misio Adams, Anglik z Anglii, taki nie za duży. Partia grana w 11 roku. Obrona Juliusza Ursusa <clears throat> Niemcewicza. Skoczek F3, B6. Kto widział moje wykłady? Polecam wykłady. Jest to z obrony Nimzowitscha. Jedna z ostatnich story debiutów. Bardzo, bardzo solidny debiut. Bardzo, bardzo. Białe często nie grają skoczek C3, uciekają w hetmańską, indyjską, bo nie widzą możliwości uzyskania przewagi. Grywał ten debiut Anatol Karpow. No, Botwinnik też. Tu kiedy hetman broni konisia, <clears throat> można spokojnie zbić, bo nie będzie zdublowanych pionów. Z drugiej strony, jeżeli czarny gra D5, a musi, żeby ten goniec nie był zablokowany, jeden pion się wymieniał, a drugi zmierzał do centruma, więc to jest tak. Jest kwestia gustu. Co by nie mówić, białe wymieniają piony, żeby było luźniej, a chcą mieć luźniej, bo mają parę gońców. O, ja zaznaczę gońce. Tu jest goniec, tu jest goniec i tu jest goniec, a one lubią pustą przestrzeń. E3. A tak spokojniutko. W zasadzie powinien stawiać piony na białych, bo czarny ma przewagę na białych polach. Ale póki co, proszę, ten na mata, ten na mata, mata albo nie mata. I gdyby miał zroszowane, to by przyszedł wieżą. A tak to bicie, bicie. Widzimy, Misio Adams gra na remi. Upraszcza pozycję jak może, a na może nawet jak ocean. I wpadł. No nie wiadomo, po co on tu wpadł. To się nazywa ładnie naskok małego Kazika. Naskok małego Kazika. No z roszada. Widzimy, gońce mają coraz więcej przestrzeni. Jak białe dojdą do E4, to będzie dobrze. A tu jest taki odstały pionek. Go chyba zrobię na zielono. Zasługuje, żeby być na zielono. Zasługuje. Słabość. Słabość, słabość. <clears throat> Wzdłuż linii będziemy atakować. <clears throat> Póki co słabość obroniona, ale koni stoi niestabilnie. Takie proste E4 go wycofa. I tu Misio Adams, który gra na remi, chce wszystko. Jak wymieni te cztery piony, to zostaną piony na jednym skrzydle i nie przegra. On to sobie dobrze wykalkulował.
Dlatego zbił DC5 i uzyskał oddalonego wolnego piona. To, że uzyskał to, ale jeszcze on tutaj odbiera białe pola. A pion C5 słaby, słaby. Wieża A8, no takie, no linia, no trzeba walczyć o linię. Biały musi rozplątać te figury i on to robi. Lufcik, lufcik, żeby nie było mata wzdłuż pierwszej linii, ponieważ jest goniec białopolowy, to lufcikujemy, jak wszyscy widzą, białe pole lufcikujemy, lufcikujemy białe pole. O, taki prymitywny naskok, to on się oczywiście nie zwraca uwagi. No hetman B4 mówi, to wymieńmy hetmany, to już zremisuje. Nie, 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 nie. Gramy! Gramy! I nie można hetmanem kombinować, bo tu Maciuś jest. Nie można grać hetmanem na wymianę, bo jest Maciuś. F6. Oj, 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 oj. Wymuszone osłabienie pozycji. No, to teraz wieża idzie na tego słabiaka. No, tego oczywiście nie damy. I znowu straszny błąd. Straszny błąd. Oddaję drugiego gońca. I proszę się przyjrzeć. Daję wam 10 sekund, jak te białe gońce hulają. Hulają, ja łyk kawy. Podobno ktoś się denerwował, że jakiś taki ładny ma biały kubek. Nie wiem dlaczego się można denerwować z białego kubka ładnego. Ale nawet tu Magnus zaryzykował. Nie chciał piona stracić, więc potem widzimy, jak te gońce hulają, tylko pokazałem jego możliwości potencjalne, jak to się ładnie mówi. Potencja, czyli taka siła zakumulowana. I F4, proszę, o. Nie dajemy zagrać E5, a będziemy chcieli te piony osłabić. No, bloker, bloker, dobry bloker, ale proszę. Ciągniemy słabość i wpadamy tu na białe pola. Jak hetman wpadnie, goniec poprawi, no to poczuje się nieśmiało. No G6 nie dawało szczęścia. Hetman A3, no nie wiadomo, bez sensu, może nie do czasie chłopak był. Wieża D1, już będziemy chcieli nawet trzepnąć tego. F5, no bardzo ładnie, przykrył białe pola. Ale puścił czarne, czarne puścił. Proszę. Jeden skoczek dobrze blokuje, drugi dobrze centruje, czyli stoi w centrumie, a tu idziemy do ataku.
Najlepsze pole dla gońca, broni tam i nie jest pod biciem. I znowu mu proponuję, wymieńmy hetmanki. No nie, nie. No, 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 no. Nie ze mną te numery. Misiu. No i C4 było trochę lepsze. Po hetman C2. C4 było trochę lepsze, ale misiu tutaj, o. Gra na powtórzenie pozycji. On po prostu cały czas kombinuje, jak powtórzyć pozycję, jak zremisować, no bo dla niego remis z najnowszym mistrzem świata Magnusem Carlsenem to wielka radość. Hetman F1. Okazuje się, że hetman przyjdzie na G2 i będzie matował z tej strony G6. Profilaktyczno to H4, żeby rozbić. Koniś C4. Oj, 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 oj. Proszę bardzo, kombinujemy jak Magnus Carlsen. Kombinujemy jak Magnus Carlsen. No tutaj czas leci, jak przysłowiowa doniczka z okna poleciał. Tu widzimy, skoczki stoją. Motyw geometryczny dla gońca. Goniec chce na tę przekątną wejść, ale pion, jak to pion, no to tiu. I gdyby nastąpiło tiu, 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 król się wraca i tu jeszcze bijemy tego, to nawet możemy już hetmanem zbić. Tu już możemy hetmanem zbić, bo możemy wymienić hetmany, bo pion dochodzi. Przykładowo, wieża nie może iść na B3, nie może iść na A2, ale gdyby mogła przyjść, to i tak nastąpiłoby goniec B7. Z następnym goniec D5 albo goniec B6. To takie przyjemniaczki. Dlatego zbił, no ale to ostał się, jakby to powiedzieć, bez gońca. Ostał się bez gońca. Tu jeszcze ostatni szał i po król G2 podziękował. No, po co on tu grał? No. Ale proszę bardzo, jak wydaje się, że wygrał taką prościutką kombinacją. Wygrał taką prościutką kombinacją, że tu podstawił i wygrał. Tak naprawdę pozycja czarnego jest kompletnie przegrana. I w przegranej pozycji łatwo o błąd. I po drugie, Carlsen przez 30 kilka posunięć stwarzał olbrzymie problemy. Ten myślał, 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 myślał i pozornie sam się wysypał. Dziękuję za uważkę.